No, jest pierwsza pięćdziesiąt osiem i odpływamy. Silniki zostały uruchomione i się oddalamy. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest dzień, kiedy ruszamy do Norwegii. W końcu udało nam się spakować. Pakowaliśmy się chyba trzy dni, z czego dwa dni padał deszcz. Zestaw już jest gotowy, także zostawiamy nasz kochany domek i lecimy na północ. Rodzinka, jak się czujecie przed podróżą?
Super.
<laughs>
Zmęczeni, ale szczęśliwi.
Dzieci dostały słodycze.
Jeszcze, a wiesz, że tatuś jeszcze będą banty?
Jeszcze będą banty? No widzicie.
I dla ciebie też mama ma coś.
Super, to jest nagroda za to, że tak dzielnie czekały na nas.
I dla ciebie też mama ma taki coś.
Też będę miał banty, także jedziemy.
Love the things you said, you said to me, to me, it seems like you like me too.
Wow, ale zestaw! Jaki długi! Coś przejechałeś, ale jeszcze nie wiem co. A może ślimaka?
No tutaj Kasia znalazła szkło, także przejechałem po szkle. Może je oby opony <laughs> jeszcze, a weźmiemy je.
Oby opony całe.
Nie wiem, skąd ono się tutaj wzięło, ale to jest dobry znak. Nie, Kasia? <laughs> Wodę na tarasie już zakręciłem, a może jeszcze coś poleci. No nie poleci. Dobrze, zestaw fajnie wygląda. Możemy ruszać. Mamy czterysta dwadzieścia siedem kilometrów. Pokazuje nam czas cztery godziny i sześć minut, ale to bez przyczepy, a z przyczepą to pewnie będzie z pięć godzin. Zobaczcie, tak będziemy jechać do Poznania, potem z Poznania jakąś autostradą i potem na S trzy aż do Świnoujścia. I ze Świnoujścia promem do Trelleborg, do Szwecji. Tutaj włączyłem bieg wsteczny i zobaczcie, pojawiła się przyczepa, czyli samochód wykrył, że mamy przyczepę. Jedziemy S pięć i właśnie minąłem bramkę Viatol, no i urządzenie zapiszczało. Tak jak mówiliście, przełożyłem je wyżej na tą zakratkowaną powierzchnię, no i działa. Zatrzymaliśmy się jeszcze w galerii w Lesznie, bo Kasia poszła do kantoru, bo myśleliśmy, że w, Szwajc- że w Szwecji jest euro, a tam są korony i musieliśmy jeszcze korony kupić.
Korony szwedzkie. Więc zamieniliśmy euro na korony szwedzkie.
Pokaż, Kasia, jak wyglądają. Tak, bez problemu? Pan czy na złotówki musiał najpierw euro, a potem...
Bez problemu. Nie, nie, nie. Pani była i od razu na koronę.
Aha. Tak wyglądają szwedzkie korony.
No ale najpierw pani powiedziała, że nie wie, czy ma, a ja mówię, że jednak ma.
Aha.
Ale dużo tych koron.
Jakieś
No.
A ja myślałam, że pie...
postaci są.
No Ania myślała, że na głowę korony.
A ja myślałam, że pieniądze.
A.
My powiedzieliśmy, że idziemy po korony, to Ania myślała, że takie na głowę co się wsadza. Dobra, muszę odjechać, bo pan chciał <laughs> wyjechać z parkingu. No to co, kierunek Świnoujście.
Canceled all my plans to.
Słuchajcie, zatrzymaliśmy się na siku, bo dzieciom się zachciało. I tak sprawdzam jeszcze, jak tutaj to wygląda. I zobaczcie, zrobiliśmy pięćdziesiąt kilometrów i nasz pokrowiec już się potargał. Wszystko sparciało. No i co? Muszę go ściągnąć chyba. Bez sensu. Ale dziadostwo. <gasps> Zgubiłem moją tą. Mój odblask rowerowy. Całą kieszeń zgubiłem, zobaczcie. Eee, kurczę blade. Dobra, ściągam to.
So just sit With me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next.
Dobra, to wyrzucimy potem do śmieci, jak znajdę jakiś kontener. Słuchajcie, przed chwilą zadzwoniłem do Cargo, mają takie kwadraty odblaskowe, więc po drodze jest Poznań, podjedziemy do nich i tam kupimy. Jestem właśnie w Cargo, Radek pomaga mi założyć ten pokrowiec nowy. Cześć Radek.
Cześć.
<laughs> I teraz włożymy ten kwadrat. On jest lepszy, bo jest z blachy zrobiony, a tamten był z takiego tworzywa sztucznego. Zobaczcie, nic tutaj nie trzeba docinać, tak jak ostatnio musiałem robić. Mniej więcej tak to wygląda, także możemy jechać dalej. Tak to wygląda. Pokrowiec jest z firmy Fiamma na dwa trzy rowery. Udało mi się zawrócić tutaj na końcu, ale chcę wam pokazać, czym się różni ten pokrowiec od tamtego. Tutaj są fajne gumki transportowe. Tamten nie miał takich gumek, tylko miał takie sznurki spinane na taki plastik. A tutaj się to będzie lepiej trzymać, jedno i drugie. Także myślę, że lepsze rozwiązanie. Ruszamy. Mam nadzieję, że już nie będzie takich przygód.
Another way to say this, but I think, I think we were meant to be.
A Radek nam podał jeszcze buty przez okno, bo Ania gdzieś zgubiła w sklepie. Dzięki, Radek. Ania bez butów by była w Norwegii. Jesteśmy na autostradzie z Poznania do Berlina i zobaczymy, czy tutaj wiatol mi zadziała. Czy on otworzy bramkę. Tutaj wiatol nie działa, w ogóle nie było takiej bramki. Trzeba pobrać bilet. Czyli na prywatnych autostradach nie działa wiatol.
Make me anxious.
Skończyła się autostrada gdzieś na wysokości Zielonej Góry, zapłaciliśmy pięćdziesiąt jeden złotych. Tak jedziemy, jedziemy, ale zapomniałem, że zawsze nagrywam stan licznika przed wyjazdem. Zrobiliśmy już, nie wiem, z dwieście kilometrów, a na liczniku mamy sto sześćdziesiąt tysięcy czterysta czterdzieści jeden kilometrów. Taki mamy stan, zobaczymy, ile będzie, jak wrócimy. Czekajcie, tutaj jest napisane, ile zrobiliśmy. Zrobiliśmy dwieście czterdzieści cztery kilometry, czyli tyle trzeba odjąć. Jest wiatol, działa. Zobaczcie, już prawie dojeżdżamy, zostało nam szesnaście minut. Jesteśmy na tym cypelku takim. Dojechaliśmy do Świnoujścia, proszę Państwa, tankujemy jeszcze przed Szwecją ostatni raz. Sprawdźmy, jaka cena w Polsce ostatnia. cztery sześćdziesiąt cztery w Świnoujściu za diesla Ultimate. trzydzieści sześć litrów weszło, sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Słuchajcie, zatrzymaliśmy się na takim parkingu w Świnoujściu. Idziemy zobaczyć morze. Może zdążymy na zachód słońca. Dobra, chodźcie, bo nam zachód słońca ucieknie.
Więc...
Powiem wam, że ja będę po raz drugi nad Morzem Polskim. Raz byłem przez jedną minutę, bo padał deszcz. Tylko zobaczyć. A teraz będzie okazja zobaczyć tak naprawdę pierwszy raz. I jest, proszę Państwa, polskie morze. Ale tu ładnie. Ktoś ponton zostawił. Sania, chcesz go już wziąć? Jak tu ładnie. Normalnie jakbym był w Hiszpanii. Kasia jak w Hiszpanii, nie? Nie ma różnicy normalnie.
Stuck on you.
I love the things you did, you did.
Ten zachód będzie za tym betonowym portem. Dobra, ja też skorzystam. Idziemy. Kasia, idziesz? <laughs> Zobaczymy, czy ciepła woda. U, no taka chłodna. Chorwacja to nie jest, ale fajnie. O, Ania już jest mokra. Zobaczcie, szybko uciekamy. Ania, pokaż Ania.
Tu tak.
No tak możesz mieć. Nie no, powiem wam, że ciepła woda. Tylko są takie komary, straszne komary. Tak atakują jak szalone. Jest godzina dwudziesta, do odprawy mamy pięć godzin. Bo odprawa jest o pierwszej w nocy, więc trochę czasu mamy, to się pobawimy tutaj.
Tata, a będziesz nam pomagał budować z tego wszystkiego zamek?
No, budujemy. I mamy zachód, proszę państwa. Doczekaliśmy się. Ale pokażę wam, co zrobiliśmy. Zrobiliśmy mury obronne i tam takie wieżyczki dwie. Ale już się robi zimno, więc wracamy do przyczepy. Jesteśmy już przy aucie, teraz będziemy myć nogi. Na szczęście zabrałem cały baniak. Poczekajcie, tu się włącza światełko w naszym wanie. I teraz widać, że trzeba to odsunąć. I nasz baniak jest tutaj. Fajne miejsce między, między fotelami. <laughs>
Machaj. Tato, szybko!
Ale komarów, ja nie mogę.
Pierwsza mama.
Ale jest komarów na maksa. Nawet w Wielkopolsce tyle nie ma normalnie. A są takie, że jak usiądą, od razu wbijają igłę. Czy tam żądło. Jesteśmy już wszyscy w naszym domu na kółkach. Teraz będę rozkładał stół. Nasz Kiki Świat. Pierwszy raz zjemy na nim kolację.
There's no need to rush, so let's just take our time.
No i mamy. Chodźcie do stołu, jemy. Ale się błyszczy. I żadne okruchy nie wejdą Kasi.
Tym razem wzięliśmy samo szkło.
Tak, już mamy dosyć plastików. Jak się stłucze, to się stłucze, ale wolimy na szklanym. Mamy masełko, szynkę, pomidory, koncentrat.
E, mama, brakuje soli.
Ale ogólnie już stwierdzam, że ten stół jest świetny, jest większy, lepiej tutaj wszystko siedzi na tym stole, że tak powiem.
To to, to, to posmarujesz mi?
Posmaruję ci.
'Cause you're stuck on my mind.
Pomału rozkładamy łóżka do spania, ale pokażę wam, gdzie stoimy. Jak tutaj jest nasza odprawa w tym miejscu, to my jesteśmy gdzieś tutaj. Ale powiem wam, bo właśnie czytam ciekawe informacje. Tutaj jest adres, gdzie mamy podjechać, ulica Dworcowa jeden, siedemdziesiąt dwa sześćset Świnoujście. Ale godziny odprawy. Ważne jest to, żeby przyjechać dziewięćdziesiąt minut przed odejściem rejsu, bo odprawa kończy się sześćdziesiąt minut przed odejściem rejsu, czyli mamy trzydzieści minut na wjazd, bo potem zamykają. A jak jesteśmy pasażerami pieszymi, to trzydzieści minut przed planowanym odejściem. To jest bardzo ważne, dopiero teraz to zauważyłem, a chcieliśmy tam jechać na sześćdziesiąt minut przed odejściem, to już by nam zamknęli, byśmy nie wjechali. Także dobrze, że sprawdziłem. Jest dwudziesta trzecia trzydzieści, przespaliśmy się półtorej godziny. Czas jechać. Podciągam podpory.
Nie jestem zbyt cicho, no ale muszę. Tutaj śpią ludzie w kamperze jedni, a drudzy w samochodzie. Dobra, w sumie to nie śpią, jeszcze słyszę, że rozmawiają.
Just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry.
Stanęliśmy na takim parkingu, gdzie jest mnóstwo ciężarówek. Ale nie wiem, czy te ciężarówki ruszą. Wszystkie. Dobra, wracam, mam już obczajone. Już wiem, gdzie wjechać. Jedziemy do przodu. Jest tutaj wielki parking na ciężarówki. Ja i tak źle wjechałem, ale tutaj już nie będę cofał, tylko przejadę przez ten parking i tam się jakoś wcisnę na tą drogę, na ten wjazd do T T Line. Bo T T Line to jest nasz, nasz prom, nasza linia. Pojedziemy tutaj i zobaczcie, tutaj jest Unity Line, Polferries, coś tam, Polferries i T T Line jest tutaj.
A jest Didi.
My się tutaj wciśniemy. Jako osobówkę.
To me, trying to find another way to say this, but I think, I think
Dobra, i mamy tutaj znak T T Line. Dobrze, jedziemy. Jak widzicie, kolejka jest dosyć długa, ale co jakiś czas się rusza i ludzie wjeżdżają. Ciężarówki mają chyba inny pas, bo tam były właśnie trzy pasy na ciężarówki, a na osobówki tutaj. Tylko ja nie wiem, czy ja jestem ciężarówka, czy osobowy. I w tym jest problem. Dojeżdżamy, proszę Państwa. Jak widzicie, są oznaczenia. Bardzo ładnie i czytelnie. Tam mamy T T Line. Kasia tutaj ma potwierdzenie z F A R, numer rezerwacji, a tam ma jeszcze paszporty. Mam nadzieję, że to starczy. Tam jeszcze jest stacja Orlenu, jakbyście chcieli jeszcze w Polsce zatankować. My już mamy full zatankowane, więc stoimy i wjeżdżamy na odprawę.
we were meant to be. Oh, we were meant to be.
Podjechaliśmy pod okienko, pani wzięła paszporty i tą rezerwację.
Numer rejestracyjny chcę.
I potrzebny był jeszcze numer rejestracyjny przyczepy kempingowej.
Pani nam odda paszporty.
Mhm.
Za szybę i na linię dwadzieścia dwa pojedziecie, tak?
Na dwadzieścia dwa, dobrze. Fajnie, a ten dowód tutaj jest.
Proszę, klucze do kabiny yy, i co? Vouchery, czyli napoje.
Aha. Dobrze, a ten dowód rejestracyjny jest. Dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia.
No, dzięki, do widzenia.
Pani powiedziała, że jedziemy na dwadzieścia dwa tor i dostaliśmy tutaj klucze do kabiny i jakieś vouchery na picie.
Tutaj są y, karty pokładowe i vouchery.
Aha, i bilety jakieś. Dobra, czyli widzicie, tak to wygląda.
No napój, jeden napój. Każ- na każdego jeden napój.
Aha.
No.
No fajnie, nie spodziewałem się, że będzie coś do picia nawet.
Aha, dostałem jeszcze taką kartkę, którą mam wystawić właśnie za szybę. No i będą mnie kierować, gdzie mam wjechać. Tutaj przeglądamy te bilety i ja myślałem, że klucze będą takie normalne, blaszane, ale klucz do pokoju jest po prostu w postaci karty.
I mamy trzyosobową kabinę z oknem.
Z oknem, bo są kabiny bez okien, a my wzięliśmy z oknem. Tam już widać jakiś statek, prawdopodobnie to jest ten nasz, a my stoimy tutaj. Ale już jedziemy, bo uciekła kolejka. No, zobaczcie, jaki tu jest duży plac. A my z Szymusiem siedzimy, bo Szymuś już się zaczyna niecierpliwić w tym korku. No, stoimy już, moi drodzy, czterdzieści minut. Szymek przechodzi do mamusi, a my wjeżdżamy na ten nasz prom. Zobaczcie, jaki on jest duży. Jest, już go widać. Wjeżdżamy.
Nawias masz
Wow, wjeżdżamy gdzieś na górę. Kasia, filmuj. Ja muszę tutaj kierować.
So just sit with me, talking through the night into the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Try to find another way to say this, but I think, I think.
Dobra, no to mamy chyba zaparkowane. Jesteśmy na takiej górce. Aha, pan jeszcze uciska wszystkich, czyli będziemy podjeżdżać pewnie. I on ma gwizdek w buzi i będzie gwizdał. Usłyszycie gwizd. <laughs> Jeszcze? Kurde, zaraz walnę w niego. <laughs> Pan mówi ręczny. I teraz wszyscy wysiadają. Zobaczcie, tak ciasno trzeba tutaj zaparkować. Zobaczcie, cała rampa podnosi się do góry na siłowniku.
Talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer now.
Aha, czyli pod nami jeszcze samochody będą wjeżdżać. Dobra, muszę wziąć Nadię. Nadia zasnęła twardym snem. Nie chce się obudzić. Idziemy, moi drodzy. Zostawiamy przyczepę kempingową, ale tu ciasno. Ja cię kręcę. Jesteśmy na poziomie piątym.
Idziemy po schodach w górę.
Deck pięć.
Szymonek.
A mamy na biletach napisane deck osiem, czyli musimy iść w górę.
No siedem, osiem jest w górę.
Co tu jest?
Takie ściany śmieszne.
Ale dlaczego? Jaki jest nasz pokój?
Tu jest deck osiem, no. Idziemy tutaj.
My mamy pokój.
My mieliśmy osiem, zero sześćdziesiąt siedem.
A tu jest?
A nie, jeszcze dwadzieścia pięć. Ten pierwszy był dwadzieścia pięć. Czyli chyba ten. My dwadzieścia pięć?
dwadzieścia pięć.
No to powinien pasować.
Może źle włożyłam?
Aha, trzeba wyjąć. Tada, ciekawe jak tam jest. <laughs> Wow.
To jest, to jest nasz spokój, nie?
No.
To jest, ale to jest nasz pokój piękny.
Ale fajnie. Patrzcie, mamy w ogóle widok na rufę statku, czyli na przód. Tam jeszcze wjeżdżają ciężarówki. No, fajny ten pokoik.
Jak my się tu wyśpimy?
Jeszcze mamy drugi, taki sam.
No.
Nie wiem, czy wam mówiłem, dlaczego mamy dwa pokoje, bo nie dało się kupić jednego.
Ale jest tutaj łóżko.
Mama, a ja chcę na górnym spać, błagam.
A tu jest łóżko jeszcze, dobra. Więc nie dało się kupić y, trzyosobowego, żeby w piątkę spać. Musieliśmy kupić dwa trzyosobowe. A Kasia znalazła drabinę, proszę państwa.
Ania znalazła.
Ania znalazła. Ty chcesz do góry? No to mamy, Szymek, mamy drugi pokój.
Mamy drugi pokój. Ania ściąga buty.
Będziesz ze mną spał. Ania, ty nie spadniesz tutaj?
No nie spadnę.
Tutaj nie ma żadnej barierki.
Błagam. Kiedyś.
Zobaczymy jeszcze łazienkę, jak tutaj wygląda. Zobaczcie, jaki stopień w ogóle wysoki, żeby do niej wejść.
To jest na... Tata, a to jest tylko nasza łazienka.
Co? No to jest wasza łazienka.
Tak, to jest tyl- tylko nasza.
Jak? O, zatkał się kibelek, czy ktoś sikał?
No my się kaliśmy.
Aha, no to się jakoś spłukuje pewnie. Tu jest taki przycisk. Poszło. Dobra, mamy umywalkę.
Mamy też swoją lodówkę.
Lodówkę mamy? Niemożliwe.
Tak, to jest nasza, nasza lodówka. Na.
Pokaż.
Tu, tu, tu.
Tylko nasza lodówka.
Ja nie mogę. Szkoda, że nie można było wziąć jedzenia.
Ale to jest tatuś tylko nasza lodówka.
Można było, ale...
Ej, a może przyniesiemy ze samochodu jedzenie?
No, a to Szymon tylko nasza lodówka.
Nie no.
Dobra, idziemy do samochodu po jedzenie.
Ale, ale to jest tylko nasza. W moim pokoju też.
No, wasza, wasza. Suszarka jest nawet, zobaczcie. Fajnie, podoba mi się. No i oczywiście ten prysznic. Nie skończyłem wam nagrywać łazienki. Ja nie wiem, jak to się otwiera, Szymuś. No tak, ciągniesz mocno.
Trzeba włożyć kartę.
Idziemy zobaczyć drugie mieszkanie.
Mama.
O.
Kurtka. Jest cieplutko.
Nie zabraliśmy karty. Nie zabraliśmy oczywiście. Dobra.
Mama, to jest mój pokój.
Musisz wyjąć.
Zaraz tu obok. Tata mamy obok.
Obok? Gdzie?
Tutaj.
Niemożliwe.
No to śpimy w dwóch.
Ale to dziwna numeracja.
Ja myślałam, że to jest odległe.
Zobaczcie, tu jest sześćdziesiąt siedem, a tu jest dwadzieścia pięć.
Ja nie mogę, ale fajnie.
Byśmy nie musieli tak daleko przychodzić.
No właśnie, tylko za ścianą. Będzie słyszeć, jak chrapie.
Szymon, to jest, Szymon, to jest twój pokój.
Czekajcie, trzeba światło zapalić. No taki sam, tylko odbicie lustrzane, moi drodzy.
Szymon, Szymon, chcesz spać?
A tu, a tu jest zimniej w tym pokoju.
Szymon, chcesz spać na łóżku piętrowym?
Tu jest zimniej, no. Jakaś klima tutaj. Tutaj jest schłodzone równo.
Tak, bo masz. Tata, mama, Szymon, tata, um, um, Szymon chce spać na, na górze.
Co? No nie wiem, czy może. Dobra, zaśnie sobie, ja go zdejmę potem. A zobaczcie tutaj. Lampka jaka fajna.
Drabinka.
I tu można też zgaszać.
No. Kasia z Nadią śpią, a my idziemy zobaczyć na balkon port w Świnoujściu. Ło, jak tu jest długo. Przecież to się ciągnie kilometr.
Ja widziałem.
Dobra, idziemy. Idziemy na górę. Nie wiem, co to znaczy, ale jest tutaj jakiś pin i drzwi są zamknięte, więc chyba nie przejdziemy. Idziemy tym korytarzem długim, Ania.
Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be.
Tu jest taki wielki hall i tu jest chyba wyjście. Jest, jesteśmy na dworze. No z tej strony mamy beton. Chodź do góry. Jest pierwsza czterdzieści cztery. Odpływamy za szesnaście minut. Jeszcze do góry idziemy. I jeszcze do góry, tam są schody. Patrzcie, tu jest lądowisko dla helikoptera. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale są takie światła. A to jest takie wielkie H. Nie, nie ma H, tylko jest taki żółty punkt dookoła. No helikoptera nie ma, on tu może przylecieć w każdej chwili. Aha, tutaj te schody, które wam pokazywałem, są zamknięte. Crew only. Nie wiem, jak to się czyta, zaraz sprawdzimy, co to znaczy w ogóle. Crew. Crew znaczy załoga. Dobra, wracamy do naszej kajuty.
Mam wracam.
No, ale z tej strony zobaczcie, mamy tutaj wodę. Znaczy wy jej nie widzicie, ale jest woda. Tutaj jest właśnie ta rzeka czy coś, ten port. Tu jest jeszcze restauracja, jak widzicie, można sobie przyjść i coś zjeść. Pewnie tutaj wykorzystamy te nasze vouchery na picie.
C. Na prawej burcie na pokładzie otwartym, punkt B oraz punkt D na lewej burcie na pokładzie otwartym.
Jesteśmy już w kabinie i zobaczcie, przez głośniki idzie szkolenie, jak się zachować w razie awarii.
W przypadku ograniczonej widzialności proszę zwrócić uwagę na oświetlenie awaryjne, które również wyznacza drogę ewakuacyjną.
No, jest pierwsza pięćdziesiąt osiem i odpływamy. Silniki zostały uruchomione i się oddalamy.
There's no need to rush, so let's just take our time. Dropping everything, 'cause you're stuck on my mind, my mind. So just sit with me, talking to the night until the morning, building chemistry. I don't think I ever wanna go, come closer next to me. Trying to find another way to say this, but I think, I think we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be. Oh, we were meant to be.